Dzień dobry, Maja Wójcikowska, TVN24. Panie prezesie, chciałam zapytać, czy pan panuje nad frakcjami w Prawie i Sprawiedliwości? Czy po to jest dzisiejsze popołudniowe spotkanie o 16:00 i czy nie jest to przypadek, że nie będzie Mateusza Morawieckiego? Jak pan odpowiada na te kłótnie publiczne w sferze publicznej, chociażby Jacka Sasina z Mateuszem Morawieckim i te słowa o tym, że Mateusz Morawiecki nie powinien być premierem? No i czy pan wyobraża sobie koalicję z Grzegorzem Braunem, bo to też jest temat, który w przestrzeni publicznej ustami pana kolegów z partii się pojawia. Jedni mówią, jest to możliwe, jest to lepsze niż współrządzenie z Tuskiem, bądź w ogóle niż rządy Donalda Tuska. Inni mówią co innego. I jeszcze chcę zapytać o to, czy PiS jest za powrotem do powszechnej służby wojskowej, bo BBN, szef BBN-u powiedział tak, trzeba odwiesić zasadniczą służbę wojskową.
Proszę Państwa, asumptem do tych wszystkich opowieści o jakichś strasznych walkach w naszej partii były drobne i zupełnie źle zinterpretowane wydarzenia podczas nieformalnego spotkania grupy działaczy, ważnych, bardzo ważnych działaczy naszej partii tutaj w tym gmachu. I gdzieś mamy taką sytuację, że trzeba pewne sprawy wyjaśnić, no, przede wszystkim ze względu na to, o czym dowiedziała się opinia publiczna i bardzo często w sposób fałszywy się dowiedziała. I temu zresztą ma być poświęcone dzisiejsze prezydium. Jeżeli chodzi o pana premiera Morawieckiego, to on został powiadomiony także SMS-ami o tym, że to jest, a ponieważ mamy dzisiaj spotkanie gdzieś da się na Podkarpaciu, ale tam mają być trzy osoby, pani premier Szydło, pan prezes Obajtek, no i także właśnie pan premier Morawiecki, no to brak jednej osoby to naprawdę nie jest żadna przyczyna, żeby na takie ważne spotkanie nie przyjeżdżać i mam nadzieję, że on jednak przyjedzie. Bo trzeba rzeczywiście porozmawiać. Były takie wypowiedzi, niektóre z nich no, pokazywały drogę, którą my z całą pewnością nie pójdziemy. Natomiast dzisiaj jest naprawdę zbyt wcześnie, żeby ogłaszać, kto będzie premierem, bo żeby wyznaczać premiera, to trzeba jeszcze przedtem wygrać wybory i to jest w tym momencie najważniejsze. I ta sprawa zostanie przeze mnie na posiedzeniu prezydium bardzo jasno postawiona, że powtarzam, my oczywiście możemy sobie prywatnie o tym rozmawiać, no bo politycy są też ludźmi, są różnymi sprawami zainteresowani, już na pewno takimi, kto ewentualnie będzie premierem, ale przede wszystkim powinniśmy wszyscy być zainteresowani tym, w jaki sposób te wybory mają być wygrane. Jeżeli chodzi o obowiązkową służbę wojskową, To być może będzie taka konieczność, ale przede wszystkim armia musi być do tego przygotowana, bo to nie jest tak, że można po prostu tak palcami psztyknąć i przyjąć 200 tysięcy rekrutów do wojska. Ci rekruci muszą być wyposażeni, a przede wszystkim muszą być fachowo wyszkoleni. No to, co się działo w armii przez lata, w tym szczególnie przez te 8 lat poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, no to była w gruncie rzeczy likwidacja. No, na początku wojny ukraińskiej to myśmy praktycznie armii nie mieli, bo 95 tysięcy żołnierzy, z tym, że no pierwsza linia to mogło być no, bardzo niewiele, już nie chcę tych liczb wymieniać. Przestarzała broń z czasów PRL-u, jakieś minimalne zakupy, poza tym zakupem jeszcze z lat 90. mówię o F-16, no to wszystko po prostu stworzyło sytuację, na którą trzeba było odpowiedzieć właśnie nową ustawą, a przede wszystkim radykalnym zwiększeniem wydatków, odrzuceniem tej bajki, bo naprawdę bardzo wielu Polaków, w tym polskich polityków, wierzyło, że 50 kilka miliardów ówczesnych złotych na armię to jest naprawdę dużo. Mówiło się o tym, pisało się o tym, także tutaj państwo o tym pisali, że dużo wydajemy na armię. Otóż wydawaliśmy na armię jak na potrzeby bardzo mało i to zdołaliśmy przełamać. Po to zostałem wicepremierem i powstał ten Komitet Bezpieczeństwa, żeby to przełamać i to zostało przełamane. Ale ten proces został w dużej mierze wykrzywiony i powstrzymany, o tym tutaj pan minister mówił. I w tym momencie armia, jak mi się wydaje, chociaż tutaj może pan minister by więcej na ten temat powiedział, nie jest gotowa, żeby tak z dnia na dzień wprowadzić obowiązkową służbę wojskową, jeżeli to ma nie być fikcja. Ale jeżeli ta sytuacja, którą niektórzy określają, chociaż według mnie przesadnie, jako no, sytuację zbliżającej się wojny, będzie trwała, jeżeli nie zostanie zawarty pokój na Ukrainie i nie zostaną tutaj stworzone pewne gwarancje bezpieczeństwa, to tego z całą pewnością nie unikniemy. To jest na pewno przykre, w szczególności dla młodego pokolenia mężczyzn, młodych mężczyzn, no ale niestety taką mamy sytuację, nie myśmy ją stworzyli i dzisiaj niestety nie uczestniczymy w tym procesie, który być może mógłby doprowadzić do tej sytuacji zmiany.
A jeżeli chodzi o Grzegorza Brauna, to proszę Państwa, no, człowiek, który wszedł już na to pole negacjonizmu, wiecie Państwo, co to oznacza? Negacjonizmu w stosunku do Holokaustu, w stosunku no to jest człowiek, który jest w ogóle poza jakąkolwiek możliwością uczestniczenia i w Polsce, mam przynajmniej taką nadzieję, i w cywilizowanym świecie w polityce. I my to doskonale wiemy. Natomiast z całą pewnością chcielibyśmy przejąć pewną część jego zdezorientowanych wyborców. No to jest oczywiste, walczy się o wyborców i walczy się różnymi metodami. Proszę się nie obawiać, na pewno Prawo i Sprawiedliwość to nie jest ta formacja, która dąży do tego, żeby Polska znalazła się na marginesie cywilizowanego świata. Wręcz przeciwnie.
Mogę? Czy? Dzień dobry, Rafał Mierzejewski, TVP Info. Pytanie bardziej do przewodniczącego Błaszczaka o spór na linii BBN-MON. Chodzi oczywiście o przekazanie myśliwców Ukrainie. BBN i ludzie prezydenta czują się nieinformowani przez MON w tej kwestii, mimo że minister Kosiniak-Kamysz informuje, że wielokrotnie taki komunikat płynął do Pałacu Prezydenckiego. Prośba przewodniczącego Błaszczaka o komentarz do tej sprawy, a do prezesa Kaczyńskiego o jutrzejszy dzień, 13 dzień grudnia, druga rocznica rządu aktualnej koalicji. Co się nie udało, być może coś się udało. Dziękuję.
Ja nie wiem, jak odbywają się posiedzenia Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa w dzisiejszym kształcie, w dzisiejszej postaci. Wcześniej, kiedy tym komitetem kierował pan premier Jarosław Kaczyński, potem kiedy ja miałem zaszczyt kierować tym komitetem, tam zapadały decyzje, tam były konsultacje, ale w wyniku tych konsultacji zapadały decyzje. W sprawie migów, jak rozumiem, nie ma decyzji. Jakieś konsultacje niewiążące się pojawiają, więc ja odbieram to w ten sposób, że rząd Donalda Tuska lekceważy prezydenta Karola Nawrockiego, który jest głową państwa i zwierzchnikiem sił zbrojnych. W sytuacji, w której za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, taki sposób traktowania prezydenta Rzeczypospolitej uważam, że zagraża bezpieczeństwu naszej ojczyzny i jest wyrazem braku odpowiedzialności ze strony rządzących. Oni z całą pewnością nie potrafią rządzić, ale ich rządy szkodzą Polsce.
No przecież ja mówiłem tutaj przez dłuższy czas na ten temat, ja pozytywnych elementów W tych rządach nie widzę żadnych, tak samo jak w rządach z lat 2007-2015. Po prostu to jest ekipa, która poza innymi sprawami, które jeszcze wyjdą na jaw, ale na razie jeszcze nie będziemy o tym mówić, no jest ekipą po prostu kulturowo niezdolną do tego, żeby rządzić nowoczesnym państwem, bo tak się złożyło, że tacy ludzie się zebrali. Ja już nie będę wchodził w te mechanizmy, które tutaj funkcjonowały, bo to jest sprawa na inną rozmowę i może nie w tym momencie, ale po prostu tak jest. No, ta niezdolność jest widoczna na pierwszy rzut oka.
Redakcja, ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie dotyczące inicjatywy Komisji Senackiej, która chce Kancelarii Prezydenta zabrać ponad 200 milionów złotych z budżetu, dlatego że prezydent zawetował ustawę o ściekach i wodzie i z tego powodu Polska będzie mogła, prawdopodobnie będzie ukarana przez Unię Europejską właśnie tak dużą karą i w ten sposób większość rządowa chce ukarać prezydenta za to weto.
Panie redaktor, to jest mniej więcej 2/3 całego budżetu kancelarii. I tutaj mamy do czynienia właśnie z tym, o czym mówiłem. To znaczy, oni nie są w stanie się pogodzić z tym, że obowiązuje konstytucja i że prezydent ma taką prerogatywę. No po prostu to przechodzi ich wyobraźnię, ich rozumienie władzy, którą rozumieją troszeczkę tak jak władza króla z bajki. No i obawiam się, że w tym pokoleniu tych ludzi to się nie zmieni. No może za 2-3 pokolenia ich dzieci, wnuki będą już inne. A na razie to albo zmienimy tą władzę, albo finisz polany.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obecność, dziękuję panu premierowi, dziękuję panu przewodniczącemu.
Dziękuję.
Ruszamy z akcją, nasze billboardy wyjeżdżają na ulice, dzisiaj akurat Warszawy, gadają, nie robią, obnażamy kłamstwa, obłudę i nieróbstwo tej władzy koalicji 13 grudnia z okazji 2 lat ich rządów. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję.